Cześć, witajcie, tutaj Fox
Owca.
I dzisiaj będzie Tower Defense, pierwszy odcinek.
Dokładnie.
Początki były na live'ach.
Tak. Znaczy troszeczkę.
Jak nie byliście, to obejrzcie. A jeżeli nie chcecie, to jesteście niemili ludzie.
Tam.
Dobra.
W ogóle fajne lotnisko postawiłem sobie. No i łatwo, to jest Molten Mode.
No, byś musiał mi tak ciutkę pomóc.
No spokojnie, nie bój żabencji.
Dobra, bo
I patrz to, co mój samolot zrobi. I pu, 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 pu.
no, robi flip. No.
On by sobie sam poradził nawet.
Dobra, ja teraz zbieram na demo mama.
Ok. Właśnie jak uda nam się trochę zrobić w tej rundzie, to będę miał military base'a.
No, jeżeli uda się nam przejść, w co wątpię.
Nie, nie trzeba przejść. Po prostu ten, czysto jeszcze hajsu muszę mieć. Czyli jakaś 30 fala.
A, dobra, 25 ponad fala.
No.
Dobra, idealnie mnie stać. Na demo mama. No nie!
No co nie? A mój samolot to co? Nic nie? Co?
Myślałem, że go zbiję ten samemu.
Właśnie, napiszcie, jak wasz pierwszy dzień w szkole. No u mnie bardzo słabo. Dzisiaj byłem do 15 od 7.
Ja byłem do 11 i dostałem książki dzisiaj.
Wow, ale ciężko, oh my god.
Serio, 15 książek. Naprawdę.
A mój plecak ważył 10 kg i to nie były wszystkie książki jeszcze.
Ty to serio fajnie się tam bawisz.
O, jeszcze tyle muszę wkisieć w tej szkole. Napiszcie, czy lubicie szkołę, czy nienawidzicie, no bo ja jej nienawidzę.
Witaj w teamie.
No, oczywiście. Dobra, mój samolot już ma bomb dropping.
Ej, postawić snajpera, kolejnego demomena, soldera kolejnego, freezera i
Soldiera, soldiera.
Soldiera, okej.
Oni są dobrzy.
Oni są dobrzy w swojej robocie.
Dokładnie. Kurde, ma w ogóle
Dobra, lepiej, żeby widzieli Haydenów.
rakieta, kurde. A w ogóle nawet powinna być łatwa ta mapa, bo zobacz, ile to jest miejsca.
No wiem. To jest naprawdę sporo miejsca.
A wiesz co?
A to jest niby normal.
Lepiej nie krak. Ale w ogóle easter egg tak chyba ma taki mini.
Gdzie?
Chodź koło tego, tam gdzie obraniamy. I zobacz te okno.
Amogus.
Sweet.
No kurtkę no kurde, robią se randkę tam.
Dokładnie.
Randka w kosmosie.
Dobra, upewniłem się, czy nagrywa się, bo gdyby serio by się nie nagrywał, to bym się załamał.
Dobra, może teraz postawię paintballera.
Okej. On ma splash damage, tak jak Demoman. I on bije jeszcze od razu osoby, które są za nim. Znaczy zombiaki, no.
Dobra, teraz freezer.
Dobra.
O, ej, jest boss.
No i? Spokojnie, mój samolot się z nim rozprawi. A propos, jakby i tak teraz wleciał, to byśmy nie umarli. A gdybyśmy mieli medyka, to byśmy mogli ten leczyć bazę.
No, ale co każdą falę.
Nie, chyba co sekundę.
Jaką sekundę?
Nie no, może źle przeczytałem, to potem sprawdzę. No i już bosika nie ma.
Już?
No, zwalony.
Jak? A ile zadaje ten twój samolot?
Nie wiem. 1500, bardzo mało. Jest bardzo potężny, według mnie.
Ale zadaje, a nie kosztuje.
A ile zadaje teraz?
Tak.
Na trzecim levelu 4.
O.
A on robi takie try.
No to w sumie się nie dziwię, dlaczego on jest tak.
Jeszcze bomby zrzuca. Jezu, nadal potrzebuję hajsy.
Oho. Ej. A dobra, nieważne.
Spokojnie. Nie było już żabencji. Oj, tutaj sobie muszę poradzić twoi.
Dobra, no to jesteśmy chyba... Nie, znaczy nie, ale...
E tam, pieprzysz. Mój samolot za chwilę będzie mógł patrzeć, widzieć Haydenów, więc będzie luz. O, ej, ale trochę ich idzie. Ale przeżyjemy. No nie, 200 mi brakuje!
No dobra, no to dead. Znaczy nie aż taki dead, ale...
E tam. Jaki dead, spokojnie.
A właśnie, se Demomena ulepszę, bo go nie ulepszę. Dobra. Kolejne dwa bossy.
Ej, on się leczy? Czemu on się leczy?
Jak ten boss się leczy?
Albo się wydaje, albo on się leczy.
Nie, to oni są po prostu w sobie.
A, bo ej, faktycznie, no.
Oni są w sobie po prostu.
Dokładnie.
Oni się kochają.
Dokładnie.
Tak samo jak ty.
O, 6, 9. Ja pierdolę, jakie to będzie potężne. Dobra, spokojnie, z Haydenami damy radę. Na S. Teraz. Zobacz, co mam.
Który to jest poziom już?
Czwarty.
Czwarty, ostatni?
Widzisz, jak ich robi? Nie, przedostatni.
A.
Patrz to i tu, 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 tu.
Jeju! What the hell?
Jest potęga, co nie?
Jest Crunchips, jest impreza.
Dokładnie. Ja w ogóle jadam sobie takie chipsy czakalaka? No, czakalaka. Smak Afryki. Jezu, takie pyszne. Polecam, naprawdę, gorąco polecam.
To się w nich zakochał.
Dokładnie.
O 690 hajsu.
<laughs>
Dobra, teraz kolejny Solidier.
Dobra, okej.
Soldiery są solidne.
Jezu, miałem laga, myślałam, że mi internet wywali, tak byłem przestraszony chwilę.
<laughs> Jezus Maria, czterech bossów to jest.
No, spokojnie, nie bój żaby. Damy radę.
Oj, nie wiem, czy damy.
Dobra, nie zesraj się, kurde. Mamy cały pokład samolotów. No dobra, może dwa samoloty mamy.
No, dobra.
I sru, zobacz, jak ich robią. Pyk, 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 pyk.
Kurde, ale te samoloty są za OP.
No i pyk, dokończonko.
Dobra, ja może zacznę ich trochę dalej postawiać. Tu freezer, tu paintballer. A ten freezer to naprawdę trzeba tyle na niego wydać.
No. The ad is getting pretty hot. What's that? O, necromancer, o kurde.
Ale te bomby zadają obrażeń, what the hell.
No wiem. A się jest bardzo potężny w nich. Ale może być, jest trochę bardzo źle.
No,
A nie, dobra, jest dobrze, no.
JD for. Myślałem, że to nie tak przejdzie.
Oba wygrana. Udało się falę wygrać.
No. Dobra, se ciebie ulepszę, se ciebie ulepszę. Dobra, postawię sobie Solidera.
Musimy teraz hajs zbierać. Że serio, te samoloty są zbyt OP. Nie wspomnę o minigunnerach.
Ale chwilkę, ja przepraszam, ale miałam...
O, okej.
O, się wystraszyłem, bo ruszyłem komputerem, myślałem, że internet mi odłączy, bo ja mam internet na taki kabel i bardzo wrażliwy jest ten kabel, że tak powiem.
Wrażliwy kabel.
Dokładnie. Ale zobacz, jakie tu mam profesjonalne lotnisko.
Kurde. Kurde. Co jest?
Ej, boss!
O kurde.
O, o!
A, no to jesteś, no to chyba dead.
Dokładnie.
24 fala będzie. Znaczy 23 jest.
No to sobie zagraliśmy.
O, Fast Hidden, no dobra, no, the end.
No dupa.
Fast Hidden boss jeszcze. A idź pan.
Czekaj, może jeszcze uratuję sytuację.
Dawaj, próbuj. Jakbyś uratował, byłoby cudownie. A pamiętaj, że tu są jeszcze hiddeny.
Nie o to chodzi. A, to dupa, zobacz, kto tam idzie. Nie, nie, to już nie da rady chyba. A, to co zagraliśmy?
A, Freezer nie widzi hiddenów, okej. No, dead.
I
I sru.
a jak?
Dobra, ale skipujemy wavesy, może jeszcze ten. Uda ci się dozbierać.
Na co?
No a ten military base.
No. Nie, nie wchodź, blokuję ci drogę, nie, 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 nie. No i popsuł im randkę. Nie, ej, 188 coinów tylko, ale bieda.
Dobra, jeszcze jedna runda.
Dokładnie.
Ale weźmy teraz easy mapę, okej?
No, fajnie by było, gdyby było Crossroads. I według mnie, zamiast takie coś, że można z ludźmi wchodzić, to że możesz tworzyć lobby, a nie.
Ja. No. A właśnie, bo gdy się witaliśmy, to był Lemon Demon za drzewkiem.
Dokładnie.
Tu sobie dosłownie chyba za tym drzewkiem.
O, dawaj, dawaj, dawaj!
Okej. Oby nikt nie przyszedł.
O, dobra, może być, no dobra tam.
No i oby wyższy. Jak on wybierze folę i będzie tak jak jeden ten typek z live'a, to śmiesznie by było. I byłoby idealnie. Czekaj, nie, niech poczekaj, co on wybierze? A, Moltena wybrał. Okej. Dobra, postawię Solidera. Solidnego Solidera.
Dokładnie. Ej, który ty masz, Fox, w ogóle level?
11. A teraz chyba 12.
Mhm. Ej, nie sprawdziłem, czy mogłem to kupić.
Co kupić?
No tego, no.
Military Base'a?
Mhm.
Jak mówię, że potrzebujesz 300.
No może akurat mi starczyło, nie wiem, nie sprawdzałem dokładnie ceny. Ale w ogóle od kiedy są te ikonki spawnu tutaj?
Ale co, kiedy ikonki spawnu? O co ci chodzi?
No tutaj przy spawnie są ikonki spawnu. Nic takich nie było chyba.
A, no to nie wiem. Dobra, Demoman. No nie, znowu z 2 HP przeżył. A ten Mario coś stawia? A on stawia sobie farmę, okej.
Mhm.
Bo chyba chce uzbierać kasę na coś.
No coś potężnego widocznie.
No. Pytanie, który ma level.
Hmm?
Pytanie, który ma level.
Mhm.
A to... On ma Rocketera!
Co ma?
Rocketera ma.
Ej, faktycha. Wow! Nigdy go nie widziałem w akcji. Jeszcze ma nawet ten animację przeładowania nawet.
Dobra, teraz paintballer. Teraz paintballer. A gdzie mogę? O, tu mogę snajperów postawić, okej.
Ja może przygotuję trochę soldierów na Haydena. Albo nie, zbieram na tego, na samolota, żeby widział Haydenów.
No co?
Nie, żeby zrobię, żeby samolot widział Haydeny. Muszę uzbierać. Kurde, 100 mi brakuje tylko, ale przypał.
Ale przyps.
Dokładnie. O, bosik.
A.
O kurde.
Ile on zadaje?
No, chyba 10. Ale chyba to jest pierwszy poziom tylko.
Nie, to jest drugi.
Ej, no faktycznie. A czekaj, bo jest zerowy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Chyba.
Skąd wiesz?
He?
A, bo nie powiedziałeś tego chyba.
A. I on też ma tego Ace Pilota.
Mhm.
Ej, Fox, Fox, chodź tu, chodź tu, mam ważną misję.
Co?
Soldierów rozstawiaj na tych kantach. I weź im dawaj, żeby mogli widzieć Haydenów. I tak oszczędnie to rób, w sensie stawiaj ich oszczędnie, żeby było dużo miejsca.
A gdzie mam ich stawiać?
Na tych kantach tutaj, tu, tu, tu i tu. To są najlepsze miejsca według mnie.
Bo teraz akurat STPek się mnie pyta, czy gramy.
No, to za chwilę zrobimy może live'a z nim.
A, potrzebowałem jeszcze jednego dolara, żeby go kupić. Bo mnie nie było stać.
O, widzisz? Zobacz to. Jak oni tu będą wracać, to i tak będą rozwalani.
Oj, skip. Ale pieniążki. Ej, w ogóle zobacz, ta wieża jest jakaś nabiedzona, bo jest kurde jakaś tutaj czarna chmura.
Co, co, co?
Zobacz, to jest moje królestwo, to jest mój tron.
<laughs> Tu masz romansera, to naprawdę bogaty.
Co jest? Ej, mogę po wodzie chodzić.
Jesteś Bogiem.
O, Panie, co ty na mnie spojrzałeś?
Ej, ja też.
No każdy może.
Fajna woda.
No, bardzo realistyczna. I ma tego, pyrkę. Ma pyro.
Przepraszam, miałem ze dwóch.
No, spoko. Dobra, muszę jeszcze to uzbierać i będę miał na Haydeny.
Okej.
O, mystery.
Aby się... Chciałem powiedzieć, żeby się boss nie trafił. I wykrakałem. Znaczy byłbym wykrakał.
Dobra, ile już mam hajsu? O, już mnie stać, potem nie zauważyłem. O, i pyk.
Co?
To co mam.
Ej, bo w ogóle można nawet zobaczyć, kogo to jest samolot, gdy się na niego najedzie, a nie na platformę.
Wow. Wcale nie wiedziałam, wiesz? Odkryłeś Amerykę normalnie. Jestem w szoku.
Dobra, cicho tam.
Dobra, to ja może teraz zbieram na kolejnego samolota. No co to może być? O nie, pyrki nie są ten.
Co, co, co? Co mówiłeś?
Ten. No, że mam ten i pyrka na przykład.
Mhm.
Okej, mogę tego upgrade'a zrobić. Pyk.
Ale dobrze idzie nawet.
No bardzo. Ten typ w sumie jakoś nic nie stawia za bardzo, tylko tą pyrkę i ten, i robi rocketera. O, i jeszcze tego. A nie, to jest
Ale tak, tych farm w ogóle nie ulepsza.
No, to dziwne. O, właśnie wykrakałeś, wykrakałeś.
Bo... No, faktycznie.
Idealnie poszedł ulepszyć. Tylko kurde, on stawia te ice piloty tak trochę bez sensu według mnie. No tutaj bardzo ładnie stawił. Tu jest w sumie dobry sposób. Nawet nie wpadłem na niego i w sumie tutaj też będzie można. Tutaj, tutaj i tu. Ale tutaj to trochę bez sensu stawił. Mógł tutaj koło mnie stawić, albo tutaj. No skip, no please. Ja muszę hajs mieć. Skip me Fox.
Dobra, ten... Co?
O, dziękuję.
Nie słyszałem, że chcesz ten. A właśnie, freezerów zapomniałem stawiać.
O kurde, slow boss idzie.
Ja wiem.
No trochę przypał taki.
Oj.
Kolejny!
A ty masz po czwartym poziomach samolotu, więc...
No, ale wiesz, że ten... No, one nie są aż takie potężne, że serio, tak serio, nie... Serio, serio nie.
Akurat gdy ja najechałem na bossa, żeby zobaczyć, ile masz życie, to akurat się trafiło 666. Fajnie. Ja znam timing.
No. Czekaj, jaki jest... Co daje kolejny Avi?
Oho, jest dwóch nekromantów.
O kurde.
Dwóch nekromantów.
O, o!
Tinki.
Dokładnie. Ej, nie! Slow bossa rozwalam chyba.
Dobra, damy radę. No, damy radę. Jej, żyjemy. Oho, ej, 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 idą te szoki. A, kolejny idzie. A, dobra, zginął.
O, zabity!
Ej, bo szoki idą.
O, o!
Szoki, koki. Czy co?
Nieźle. W sumie jakby chyba doszli, to i tak by nas nie zabili.
O, dobra. Ja nie mogę. Znaczy już się będzie stać na ten.
Tak, dokładnie.
I uwaga. Paintballer za piąty poziom. Oho. Są dwa slow bossy.
O, widzę. Jeszcze szoki.
Dwóch mountów, dwa hiddeny, fajnie. Dwa hidden bossy.
Ej, ale ten Rocketer na trzecim levelu ładnie wygląda. Nawet.
6000 na ostatni poziom ten? Freezera? Jezus Maria. O kurde. A co, zrób wave skip.
A no sorry, kurde, mikrofon miałem włączony.
Dzięki.
Czy jak zawsze. Dobra, Slowboss jest rozwalany. Hidden bossy będą łatwe.
Dwa są hiddeny. Są dwa hiddeny.
Wiem, wiem. Hidden boss. Bossy. Dam radę.
O, Speedy Boss.
Co?
Speedy Boss jest.
O, o.
O, i z nim możemy już mieć problemik.
Dokładnie.
On omija te bomby. Zdecydowanie. Mamy problem.
Pyk, pyk, pyk.
O, Hidden! O, dobra, żyjemy.
Gdzie?
Hidden był na końcówce już.
A.
A Speedy? Dobra, chyba giniemy. No, giniemy.
Jak to?
Dobra, gdzie stać na ten military base?
Ej, patrz, nawet go nie zauważyłem tam.
Kogo? Dobra, no to chyba koniec.
No, chyba koniec odcinka. Może teraz live będzie? Co?
Jezus Maria, odejdź ode.
Dobra, kupuję.
A zakończyłaś? Ej. Halo.
No, kupuję już. Kupione.
A zakończyłeś ten odcinek?
Nie. No to już będzie koniec, więc pa pa.
Mapa.